Jesteśmy na granicy polsko-niemieckiej w Lubieszynie. Popieramy kolegów w, w całej Europie, a zwłaszcza w, tu kolegów niemieckich. Nie zgadzamy się z polityką Unii Europejskiej. Nie zgadzamy się z wpływem z Ukrainy produktów rolnych.
Współpraca pomiędzy rolnikami, współpraca pomiędzy organizacjami, współpraca pomiędzy krajami jest nam w tym momencie niesamowicie potrzebna. My tutaj dzisiaj współpracujemy na terenie województwa zachodniopomorskiego z różnymi organizacjami. Również w kraju tworzy się E U United, która zamierza współpracować z rolnikami z innych krajów. Rozmawiamy z Francuzami, rozmawiamy z Niemcami, będziemy rozmawiać również z Litwinami. Współpraca jest potrzebna, bez współpracy sami sobie nie damy, nie, nie damy rady. Chłopi razem.
Halo!
Halo.
Hello.
Super, super, super.
O!
Da ist Feuer, so!
No nasi polscy burmistrzowie niech się uczą tutaj.
Morgen! Morgen!
Bra brawo niemieccy rolnicy! Brawo! Brawo! Hello! Hello! Brawo niemieccy rolnicy!
Und keine Ausbildung. No, no job.
Ale mamy te same problemy w całej Unii, także to są nasze problemy. Bardzo miło się tutaj rozmawiało z rolnikami z Niemiec, byli bardzo zadowoleni, mają wspólne nasze wspólne problemy, takie podobne do naszych. Opowiedzieliśmy sobie nawzajem, co oni myślą o tym wszystkim. Jesteśmy przeciwko złej polityce Unii Europejskiej. Musimy doprowadzić wspólnie my i kraje europejskie do rozmów w Brukseli.